Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mam, e, mamy niedzielę, jest ósma trzydzieści, idealny moment, kiedy mogę się w spokoju e, sama, przynajmniej tak mi się wydaje, pomalować e, i opowiedzieć Wam trochę w tym filmie. Nie wiem jeszcze, jak go nazwę, więc ciężko mi tutaj Wam opisać, co będę tutaj mówiła. Natomiast mam takie rzeczy, mm, mm, które gdzieś tam, na które gdzieś tam zwróciła mi uwagę moja córka, moją uwagę, dlatego że ona ma w sobie mnóstwo cech, które ja mam teraz, rzeczy, które ja widzę teraz, a jak byłam w jej wieku, jak byłam dzieckiem, chociaż w sumie może starszym, ona ma dopiero trzy latka, może jak miałam sześć, czternaście lat, piętnaście, to byłam zupełnie inna, więc nie wiem, jaka ona będzie kiedyś w przyszłości, natomiast wszystko wskazuje na to, że nie będzie miała tych rzeczy, które ja miałam wtedy e, i które może nie były wadami, bo gdzieś tam mnie, wiecie, yy, ukształtowały, gdzieś tam mnie życie ukształtowało, no ale ja na pewno nie byłam, nie miałam takich cech, które ona ma właśnie teraz, więc wydaje mi się, że ona jest trochę moim odbiciem w tym momencie mojego charakteru i gdzieś tam tego, jaka jestem. No jak mówię, to dopiero gdzieś tam doświadczenia życiowe, zawody, ile razy się właśnie zawiodłam, ile razy ktoś mnie skrzywdził, no to gdzieś tam się zmieniałam. Także zapisałam sobie, co robiłam kiedyś i jak to wszystko wyglądało. Przy okazji się pomaluję, bo mam też parę nowości. Na przykład mam taki podkład z Rimmela, Kind and Free. Kupiłam go, słuchajcie, dlatego, że mam korektor też do niego. Mam w ogóle korektor na przykład z Tarte, czyli z Sephory. Strasznie był drogi i w ogóle mam mnóstwo jakichś takich podkładów. Podkładów już może powyrzucałam, kremów B B niby naturalnych, ale ja mam turbo wrażliwą skórę i dosłownie wszystko mnie wysypuje. Sprawia, że po prostu jestem podrażniona i jedyne co, właśnie to ten korektor, jak go używałam, zauważyłam, że hej, nie jestem po nim podrażniona. Ciekawa jestem, czym się one różnią, czy po prostu wystarczy mi, czy sam korektor na mnie tak działa, ale postanowiłam zaryzykować i spróbować też podkładu. I słuchajcie, pierwszy punkt, jaki sobie zapisałam. Podkład mam w kolorze, już Wam od razu powiem, bo może będziecie zainteresowani. Nigdy go nie używałam, także pierwszy raz sto trzy numerek. Pierwszy punkt, jaki sobie zapisałam, to jest, słuchajcie, poświęcanie się. Ja byłam kiedyś osobą, która, myślę, że do tej pory troszeczkę jednak mam tej cechy, bo jak odkąd zostałam mamą, no to jestem w stanie się bardzo poświęcić swoim dzieciom. Natomiast było i jest, było, było wiele takich relacji, w których ja bardzo się poświęcałam, a nie dostawałam tego z powrotem. I myślę, że dopiero gdzieś tam terapia, na którą chodziłam pff, dwa lata temu, spowodowała, że przestałam to robić. I wtedy tak mi terapeutka wytłumaczyła to na ten moment, że W relacji z kimkolwiek, w przyjaźni, w związku, wiecie, z przyjaciółką, jesteśmy takimi, mamy taki wspólny słoik. I zdarza się tak, że po prostu do tego wspólnego słoika wkłada jedna osoba i go zapełnia. I tym sposobem druga, druga osoba wyciąga z niego. I wniosek jest taki, że tak naprawdę nigdy nie będziemy w stanie go zapełnić, czyli nigdy nasza relacja nie będzie, no może nie idealna, bo takich myślę, że nie ma, ale bardzo dobra, zawsze będzie trochę taka no, toksyczna, skoro jedna osoba wkłada, druga wyciąga. No i mało tego, tej osobie, która wkłada, w końcu zabraknie, że tak powiem, hmm, rzeczy, które mogłaby tam włożyć, bo po prostu wyczerpie się energetycznie. I tutaj można o wielu rzeczach mówić, ale ja no bardzo się poświęcałam kiedyś. Wiecie, to ja byłam pierwszą osobą, która wyciągała rękę, to ja byłam pierwszą osobą, która odzywała się, która gdzieś tam, i to nie chodzi o to, że się odzywała na przykład raz, tylko bardzo mi zależało, więc wiele razy gdzieś tam się odzywałam do kogoś, kto nie wiem, na przykład nie odpisywał, no było tak. A teraz i myślę, że przez to, jak zmieniłam to w sobie, przez to lub też dzięki temu, no myślę, że z dwie, dwie relacje gdzieś tam się moje zakończyły, od kiedy ja właśnie przestałam być tą pierwszą, czy też może nie tą pierwszą, ale tą, która, wiecie, męczy gdzieś w cudzysłowie, bo tak w końcu poczułam, może ja kogoś po prostu męczę o to spotkanie, no ale z drugiej strony nie było jakby dalej odzewu, w związku z tym te relacje się zakończyły. I myślę, że pewnie tak miało być, że one się skończyły, jak jedna osoba tylko się stara, to jest po prostu bez sensu. I to akurat też były relacje, które trwały mniej więcej, kiedy ja zostałam mamą. Jedna to była dosyć, wydaje mi się, że mogłabym powiedzieć, mocna przyjaźń, która trwała już jakiś czas, parę lat nawet. Więc gdzieś tam było mi przykro, ale z drugiej strony w tym czasie tyle w moim życiu się zdarzyło też nie tyle szczęśliwego, co właśnie tutaj ciąża, poród, ale też jakieś takie smutne życiowe rzeczy i po prostu przestałam mieć głowę do tego, żeby, żeby jakby bardzo się tak starać, jak się starałam. No i po prostu zgasło. Także yy, nie dostawałam tego w zamian, co powinnam, cierpiałam na tym, no i nauczyłam się, że nie zawsze poświęcenie się jest dobre, wręcz yy, bardzo często nie jest. Yy. Pomaganie bez prośby, no tak, to jest też taka rzecz, która, wiecie, gdzieś tam obciąża, bo wy komuś pomagacie i oczekujecie, że ktoś będzie wam za to wdzięczny. I to też nauczyło mnie życie, że tak, <laughs> słuchajcie, po prostu nie jest. Możecie kogoś wyręczać, możecie z kogoś ściągnąć jakieś obowiązki, bo wam się wydaje, że tej osobie jest trudno, no i być może jest, ale to nie jest tak powiedziane, że w takim razie ta osoba będzie wam za to wdzięczna, że wam za to podziękuje, A to jest kolejna rzecz, która tylko po prostu Was wyczerpuje, bo takie osoby często są takimi, mm, można powiedzieć, wampirami energetycznymi, którzy po, którzy po prostu, no, czerpią właśnie z Was tą dobrą energię, jeszcze tutaj w tym przypadku taką czysto pomocową, kiedy chcecie dobrze, kiedy chcecie komuś ulżyć, komuś pomóc, a to się właśnie nie spotyka z wdzięcznością, więc jeśli ktoś nie prosi, no to nie ma co pomagać. Oczywiście nie mówię tutaj o dzieciach, bo to jest w ogóle jakby inna relacja. Um, wieczne zadowolenie wszystkich. To było coś, co ja miałam bardzo długi czas w sobie i dopiero tak naprawdę przestałam to mieć właśnie podczas mojej terapii. E, dlatego, że ja, no myślę, że wy to tu, tutaj na moim kanale gdzieś tam we vlogach widzicie, jestem osobą, która raczej jest taką, no, optymistką. Ja myślę, że realistką, optymistką, ale raczej jest, jest we mnie sporo takiej dobrej energii, pozytywnej aury, wiecie, zawsze e, mam energię raczej, zawsze mi się chce, e, no wiadomo, każdy ma w życiu różne momenty, ale jak wstaję rano, to jestem mega wdzięczna, że wiecie, że się obudziłam, e, jestem z rana mega zadowolona, szczęśliwa, e, pełna właśnie mm, energii i tak dalej. I, i zawsze chciałam, żeby inne osoby czuły tak jak ja, nie? Z rana. Czy tam nie z rana, żeby po prostu były tak jak ja zadowolone, wiecie, wracamy na przykład skądś tam, wiecie, pada deszcz, jesteśmy mokrzy, coś tam się dzieje i ja w takim momencie jestem, raczej wynajduję jakieś takie pozytywy, albo wiecie, zmęczenie mnie śmieszy, że taka jest sytuacja i tak dalej. No jakoś zawsze w takich nawet kryzysowych momentach, kiedy dobra, jestem mokra, jestem zmęczona, nie wiem, ten autobus uciekł, wyciągam plusy i chodzi mi o to, że druga osoba, z którą w danym momencie byłam, czy jestem, bo to chodzi o różne sytuacje, nie czerpie z tego jak ja. I ja raczej miałam tak, że ja chciałam, no nawet powiedziałabym na siłę, komuś, wiecie, poprawić nastrój, rozśmieszyć, e, opowiedzieć coś, jakby nawiązać do tego, ej, nie smuć się, no bo przecież jest tak i tak, e, nie bądź smutny, bo to i to, e, a dana osoba i tak tkwi w tym swoim mm, smutku, czy też w, twoim, w swoim świecie, bo jakby każde takie sytuacje, powiedzmy, że stresujące, no więc takie zmienne, y, odbiera inaczej i też ma do tego prawo, a ja raczej byłam taką osobą, która chciała po prostu, żeby ktoś też się śmiał, żeby ktoś był też, no nie, że zadowolony z tego powodu, ale no nie odbierał tego jako negatywnie. Jeśli miałam z daną osobą spędzić jeszcze dzień, czy coś takiego, no to chciałabym, żeby miała dalej dobry humor, dobry nastrój, żeby wszystko szło dalej dobrze. No i tego nie da się zrobić. Tak samo jeśli wstajemy rano, jedna osoba właśnie jest od rana zadowolona, szczęśliwa, a ktoś raczej ma takie myśli bardziej, o Jezu, znowu wiecie, Jest poranek, mam takie obowiązki, takie, Jezu, już mi się nie chce, a dopiero oczy otworzyłam. E, każdy ma inaczej, a ja raczej byłam taka, że właśnie chciałam wszystkim, wiecie, poprawić humor, poprawić nastrój, bo jest super, bo świeci słońce, chodźmy tam, chodźmy tam. Jak moja babcia, nie? Tylko no moja babcia jakoś tak roztaczała to wokół siebie, a nie wymuszała tego na innych. Ja może nie, myślę, że nikt nie czuł się wymuszony, tylko ja właśnie traciłam energię, bo, bo ja chciałam nasycić kogoś, kogo się nasycić nie dało. Także to jest kolejna rzecz, której się gdzieś tam nauczyłam. Użyłam, słuchajcie, tuszu do rzęs Eveline, tego złotego, bardzo go lubię. Coś mi tutaj dzisiaj kamera nie pracuje, a mam mega mało baterii, wymieniam zresztą co chwila. Super jest ten tusz. A paletka, która użyłam, którą, której użyłam, to jest Too Faced w takich właśnie nudziakowych kolorach, uwielbiam. Także proszę bardzo, już mamy gotowe. I kolejna rzecz, przekonanie, że masz obowiązek na przykład zadowalać partnera. I to jest kolejna <laughs> rzecz, którą, którą, którą ja mocno miałam w sobie. Czyli taki etap, że właśnie ja muszę go zadowolić, żeby on był zawsze zadowolony, zawsze, wiecie, właśnie uśmiechnięty. To się wiąże zresztą z, po, z poprzednią rzeczą, ale nie musi tak być. Tego też się musiałam nauczyć. Wiecie, każdy ma prawo przeżywać różne rzeczy i sytuacje tak, jak czuje, tak, jak tego potrzebuje. I, i to jest, słuchajcie, piękne, że się tego nauczyłam, bo w tym momencie nawet jeśli dzieje się coś, wiecie, złego, ale ja to odbieram na przykład inaczej niż mój partner, no to nie musimy mieć wszyscy obydwoje, bo nie jesteśmy jednym organizmem, takiego samego odbioru danej sytuacji. Nie musimy mieć takiego samego humoru, a mi się kiedyś wydawało, że fajnie by było, żebyśmy obaj byli, oboje byli zadowoleni z jakiegoś tam powodu, albo nie odbierali czegoś aż tak źle. A nie jest tak, bo to, słuchajcie, tylko właśnie daje z siebie jedna osoba, w tym przypadku byłam to ja, a druga z tego czerpie i niekoniecznie jest za to wdzięczna, bo nie musi, bo może nie chcieć tak czuć. Ja sobie, słuchajcie, szybko zrobię usta i zaraz Wam pokażę, czym nawilżyłam. Więc kupiłam sobie taki błyszczyk z serum nawilżającym z Lovely i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę fajnie nawilża, daje taką gęstą poświatę na ustach. Jeszcze sobie nałożę po. I te usta tak sobie błyszczą, także super. W ogóle wyciągnęłam już sobie pędzelki, bo zaraz je od razu umyję. I ostatnia rzecz. Do końca nie słucham, tak, do końca nie słuchałam danej osoby, bo już szukałam gdzieś tam rozwiązań na bieżąco i faktycznie też tak było. Co było znowuż nie dla drugiej osoby może tak mocno męczące, ponieważ wiecie, usłyszy jakieś tam rozwiązania, ale właśnie nie czerpię z tego. Co innego, jak ktoś jest za dane rzeczy e, mocno wdzięczna, e, czy wiecie, bardzo dobrze je odbiera, dziękuję za nie, korzysta z nich, mało tego, potrafi je dać tobie w zamian, to jest wtedy dobre, ale jeśli... Hmm, ale jeśli wy jesteście takie, że chcecie jak najlepiej, mm, ktoś wam coś opowiada, nie wiem, nawet na zasadzie, mm, że kurczę, no nie, że szef go zwolnił z pracy, ale um, nie wiem, że ktoś miał jakąś taką bardzo trudną sytuację, typu, nie wiem, zepsuł się samochód, stało się to i to, e, i wy szukacie rozwiązań jakichś, na przykład, nie wiem, mm, kurczę, ciężko mi teraz tak na świeżo dać pomysł, ale na, na przykład, ej, to może sprzedaj tej, ten samochód, ja ci pożyczę trochę e, pieniążków i jakoś tak, wiesz, zrobisz to i to i wiecie, szukacie rozwiązań, mało tego, chcecie dać od siebie coś materialnego, chcecie dać od siebie wspar- wsparcie takie w, w postaci rozwiązania problemu i nie dość, że to was obciąża, bo wy, wiecie, staracie się wymyślać na bieżąco, a możesz zrobić tak, możesz zrobić tak, to właśnie nie słuchacie do końca, bo może dana osoba wcale nie potrzebuje rozwiązań, a wy na tym tracicie, bo wiem, że to jest obciążenie psychiczne. My sobie nie zdajemy sprawy i ja sobie też nie zdawałam sprawy z tego, a puder to jest z Wibo, jaka w ogóle mieszanka na tym filmie. Bronzer, sorry. Nie zdajemy sobie z, tak, z tego sprawy, że my rzeczy, często to tak mają kobiety, które my analizujemy w głowie, które my gdzieś tam sobie planujemy, no właśnie typu rozwiązania problemów, rzeczy do przodu, myślenia za kogoś, starania się za kogoś, właśnie szukanie rozwiązań, poprawianie nastroju, nie branie za siebie mm, czyjejś energii czy odpowiedzialności za czyjś humor, sprawia, że jesteśmy po prostu wyczerpane, wyczerpane tak energetycznie, czy też po prostu siłowo. Ja w pewnym momencie czułam po tych wszystkich właśnie relacjach, że robię się taka w środku, wiecie, bardziej pusta, gdzieś czuję taką, <laughs> przepraszam, źle to brzmi, ale czuję gdzieś taką pustkę, że coś jest we mnie wybrakowane i hola, ja nie mam skąd czerpać już tej energii, gdzieś tam brakuje mi tych zasobów. I to był idealny moment do tego, żeby właśnie przestać się tak poświęcać, żeby przestać robić rzeczy, których nie muszę robić, bo które mnie kosztują, a nie są doceniane przez innych. Także słuchajcie, taka rozkmina na trzydziestkę. Moja trzydziestka już była parę miesięcy temu, ale właśnie jakoś tak mnie wzięło. Może tutaj źle nawiązałam do tego, że moje dziecko jest zupełnie inne, tylko bo to są poważne rzeczy, o których Wam teraz powiedziałam. Natomiast ja właśnie widzę to po niej, że ona na przykład umie bardzo dobrze odmawiać. Jeśli ktoś na przykład, nie wiem, no Nie, że mocniej ją chwyci, ale wiecie, no weźmie ją na przykład za rączkę, kiedy nie chce, typu babcia, wiecie, macie na pewno takie osoby w rodzinie, które gdzieś tam, mimo że dziecko nie chce, no to biorą za rękę. Ja jej tego uczę, że to jest jej ciało, to jest jej chęć. Jeśli ona nie chce, to ja to akceptuję, ja to szanuję, czy ona ma chęć na buziaka, na przytulanie. To jest jej jakby granica, czy ona chce, czy tego nie chce. Ja nie mam czegoś takiego, no wiecie, to jest twoja babcia, no przywitaj się, no daj buziaka. Mówię tutaj babcia, ale obojętnie, czy ktoś jest, wiecie, to jakaś moja koleżanka, czy ktoś czasem obcy zaczepia e, małe, słodkie dziewczynki, wiecie, jakaś tam pani w kolejce, e, a Lili już jest duża, Lili się to nie podoba, ona umie wprost powiedzieć, e, nie dotykaj mnie tak, nie chcę tego, e, wiecie, po prostu ja jestem z niej wtedy taka dumna, albo jak ona mocno po prostu e, ma swoje zdanie i, i wie, że to jest właściwe tak, jak sobie myśli, bo tak sobie w główce ułożyła. No jest dużo takich momentów, kiedy sobie myślę, kurczę, nie, ja bym, ja bym była taka bardziej posłuszna, ja bym, wiecie, gdzieś tam głowę uchyliła i była cichutko, a ona ma taki fajny charakter, kochany, elastyczny, wrażliwy, empatyczny, ale nie da sobie wejść na głowę, a ja przez wiele, wiele lat sobie dawałam w wielu różnych sytuacjach i dopiero gdzieś tam właśnie w okolicach tej trzydziestki się tego nauczyłam, że czasami nie warto. Także ja się z Wami pomalowałam, dziękuję Wam bardzo za niedzielne towarzystwo. Tak wygląda mój makijaż. Tutaj mam brązową zasłonę i ona chyba mi tutaj tak podbija ten bronzer, ale wydaje mi się, że nie mam takiej plamy. Nie włożyłam ten pędzelek, muszę go umyć. Pamiętajcie właśnie o myciu pędzli, bo często się o tym zapomina, a to jest często przyczyna do mm, wyprysków na buzi albo jakiejś niedoskonałości. Muszę jeszcze uczesać włosy, ale to już sobie zrobię na spokojnie. Także tak wygląda właśnie skończony makijaż. Dajcie mi znać, jak Wam się ta szybka poranna pogadanka podobała, czy coś wyciągnęłyście dla siebie, czy wiecie o takich rzeczach, czy je zauważacie u siebie. Ciekawa jestem. Ja Wam już dziękuję bardzo za oglądanie, życzę Wam pięknego dnia, czy też wieczoru, zależy kiedy <laughs> oglądacie, i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa.